Na świecie dużo jest ludzi, wśród nich mam mamusia, co się tak trudzi o dobry obiad i śniadanie, o nasze buty i ubranie. Dużo na świecie, dużo jest ludzi, wśród nich mój tatuś, co się tak trudzi, by w naszym domu nic nie brakowało. Kocham je bardzo i siostrę małą. Swoim rodzicom, co tak pracują, uprzejmie dzieci często dziękują.
Dziś dla ciebie, mamo, świeci słońce złote, dla ciebie na oknie usiadł barwny motyl. Dziś dla ciebie, mamo, płyną białe chmurki, a wiatr je układa w świąteczne laurki. Dziś dla ciebie, mamo, śpiewa ptak na klonie i dla ciebie kwiatki pachną też w wazonie. Dzisiaj, droga mamo, masz twarz uśmiechniętą, niechaj przez rok cały trwa to wielkie święto.
Mamusiu droga, wciąż proszę Boga, który króluje na niebie, przed ręką boską, przed wszelką troską ochraniać zawsze chciał Ciebie.
Ze wszystkich kwiatów świata chciałbym zerwać słońce i dać je potem tobie, złociste i gorące. Słoneczko jest daleko, ale nie martw się, mamo, narysowałem drugie, jest prawie takie samo. Teraz cię wycałuję, jak mogę najgoręcej, bo tak cię kocham, już nie można więcej.
W dniu tak pięknym i wspaniałym życzę Tobie sercem stałym zdrowia, szczęścia, pomyślności, sto lat życia i radości. Być może masz inne życzenia, więc w życiu ich spełnienie.
Przyciśnij mnie, mamusiu, tak mocno do serduszka, posłuchaj, co ci powiem cichutko do twojego uszka. Powiem ci tajemnicę, którą mi serce dyktuje, że ponad wszystko na świecie ciebie, mamusiu, miłuję.
Tatusiu drogi, ty od świtu do ciemnej nocy pracujesz, ty się dla nas przemęczasz, bo ty nas nad życie miłujesz. Kiedy idziesz rano do pracy, całujesz nasze czoło, a gdy wracasz do domu, wtedy nam tak wesoło.